Już byłem pewny, że to będzie pierwszy od bardzo dawna całkowicie normalny dzień. Ale oczywiście, nie no, bo po co?
Dostałem maila, proszę państwa. Maila z bardzo prostą wiadomością. Hej, żelazny, jestem fanem, znalazłem kilka bardzo głupich modów, pobierz je koniecznie, dzięki, hej.
No nie mogłem przejść obok czegoś takiego obojętnie. Dlatego pobrałem te mody i wiem tyle, że nie jestem na to gotowy. Chociaż wy, jeśli nie zostawicie łapki w górę, również nie będziecie, więc zróbcie to koniecznie właśnie teraz. Jeśli będzie ich pod tym odcinkiem pięć tysięcy, lecimy z kolejnym odcinkiem z najgłupszych modów w historii. Za każdym razem mam wrażenie, że już więcej głupich modów na świecie nie ma i zawsze jakoś świat mnie zaskakuje, jest ich coraz więcej, super. Więc żeby was ten kolejny odcinek nie ominął, zostawcie koniecznie suba i dzwoneczek, a my lecimy z tym koksem! Proszę państwa, oto mod Everything is Bad!
Albo tak ładniej po angielsku
Everything is bad. Wow, co jest dobra, nieważne. Ten mod dodaje dużo dziwnych rzeczy, jak przy... można się tego spodziewać. Ale wy się jeszcze nie spodziewacie tego, co tutaj zobaczycie. Zacznijmy od razu z grubej rury. To jest piecyk! Fajnie, a to, to jest węgiel, więc jakby potrzebuję tej dwójki do pewnego eksperymentu. W tym jeszcze nie ma nic dziwnego. Kładę normalnie węgiel do piecyka i jest fajnie, nie? Ale mamy tutaj też item, który udaje dziecko. I wierzcie mi lub nie, ale można włożyć je do piecyka. I ono się przepali! Nie, co ja robię? Przecież zaraz zablokują mi kanał! O! <clears throat> Tak, dzień dobry. Przepaliłem właśnie dziecko. <laughs> Usmażone dziecko.
Czy ja mogę je zjeść? Proszę.
Już pomijając to, o czym mówię, to czy ja mogę się już pożegnać z Family Friendly na tym kanale? Żegnaj, Family Friendly, mam cię tym upieczonym dzieckiem!
Co ja robię ze swoim życiem?
Ej, co to jest? O kurde. Ej, tu jest tego więcej, tu jest jakiś dom, tam jakaś struktura do góry, o co chodzi?
No nieźle, nieźle, chyba właśnie tego do życia potrzebowałem.
O, jestem w końcu głodny!
Nie pytajcie, co ja właśnie teraz robię. Nie, nie, Ała, to bolało.
nie! Dobra, ten wielki sześcian z wełny, który jest do góry, mnie bardzo przeraża. W środku niego nie, nie ma kompletnie nic. On po prostu się respawnuje w losowych miejscach. Nie no, super! Faktycznie ta nazwa moda ma jakby dużo sensu. Wszystko tutaj jest złe. Co to jest w ogóle za domek? Czy to jest dyskoteka? Tak, ej, to jest dyskoteka! Jest jakiś... Co to jest slot machine?
Dobra, wkładam diaksa i co teraz?
Start! O, nie działa!
Żałosne, działaj,
no co jest z tobą? Emeraldy czy co mam wrzucić? Kurde, najpierw pieczenie dzieci, teraz hazard. Nie, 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 dobra, nie, nie, hazardu to tu nie będzie, przepraszam najmocniej. Ale za to będzie... O, kupa, Ta, tak, kupy tu brakowało. Ale nie myślcie sobie, że to jest byle jaka kupa. Nie pokazywałbym wam pierwszej lepszej z brzegu kupy. Patrzcie, jak ona jest piękna. Jednak nie to jest w niej najlepsze. Proszę państwa, z tej kupy możemy kraftować bloki. O, bloki kupy. Gdyby tego było wam jeszcze mało, to z bloków kupy możemy kraftować przykładowo schodki z kupy. Tylko nie umiem ich robić, jak się je robiło. Halo, schodki z kupy.
Dobra, chyba nie umiem.
Aha, bo zanim się zrobi schodki z kupy, trzeba najpierw zrobić cegły z kupy. To brzmi jak plan. Dobra, dobra.
Czy ja dobrze myślę, że żeby zrobić cegły z kupy, trzeba ją przepalić?
Nie, co jest? Nie, proszę. Dlaczego wszystko tutaj się przepala? Najpierw dzieci, teraz, teraz kupa. Oto przed wami kupowe cegły. Luz, nie, normalna rzecz.
Gdzieś tam w dzikich krajach robi się chyba lepianki z kupy, wiecie, bo to taki materiał, który jest zawsze i który jest dosyć jakby trwały. Znaczy nie wiem, czy jest trwały, to też zależy od konsystencji, a to konsystencja...
Koniec tematu!
Ważne jest to, że jakbyście pytali, to tak z kupowych cegieł można zrobić kupowy blok cegieł.
I to mało tego, ten blok może posłużyć wam do zrobienia schodów. Schody z kupy, do czego to doszło?
Ja nie, w sumie nie śmierdzą. Powiedziałbym, że bardziej pachną. Taka lawenda troszeczkę z bazylią? Mmm. Pyszne, pyszne. Znaczy, e, nie, nic nie słyszeliście, nic nie mówiłem. Znaczy, mówiłem, mówiłem, ale chodziło mi oczywiście o to, że można też zrobić jakby płotki z kupy, tak? Jakby wam brakowało jeszcze czegoś do szczęścia.
Moje ciało tego zaraz nie wytrzyma, moje serce eksploduje. Muszę sprawdzić swój puls.
Okej, jest chyba dobry. Patrzcie na to. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, ono szybciej bije niż powinno. O nie, ono przyspiesza, co jest?
Chyba muszę iść do lekarza, to nie jest normalne.
Próbuję porównać sobie mój normalny puls do tego. Chwilę, jak się sprawdzało puls?
Hop, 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 hop.
Tak jest mój puls? Nie no, to ten w Minecrafcie jest wolniejszy, co jest?
To coś chyba nie działa. Panie villagerze, dzień dobry, nie chciałbym sobie zmierzyć pulsu. Proszę, masz, proszę, nie chcę z tobą handlować. Chyba że chcesz zakupy coś mi sprzedać. A nie chcesz, na pewno? Na sto procent nie chcesz?
No to jak nie, to nie, nie będę się dwa razy prosił!
Jest tu jakiś miecz z kupy? O nie, ale jest banjo. Czy mogę zabić villagera moim banjo?
A masz, stary, już po tobie! Nie chciałeś zmierzyć pulsu, nie chciałeś! Nie chciałeś nic sprzedać mi zakupę, nie chciałeś! To już jest po tobie!
Zabiję villagera banjo. Ała, to, to bolało.
Nie chcę już tej kupy, spadać mi z nią!
Chcę coś lepszego.
Pistoleto suszarka do włosów? Okej.
Chwilę, że jakże co?
O, o, to strzela! Ej, to faktycznie strzela! Ale ze śnieżek!
Czy to nie jest przypadkiem tak, że suszarki do włosów są ciepłe? Czemu ona strzela śnieżkami?
Ej, nie, to może jest jakaś kulka siwych włosów.
Są tu jeszcze jakieś bronie? O, jest, jest!
Głupi pistolet T N T, let's go! To jest T N T? Nie, to nie jest T N T. To było T N T!
Ups, prze przepraszam.
Jakby nie chciałem tego zrobić, panie Village. Nie! Co ja robię? Przepr... Jak to pięknie wygląda. Oj, ja cię, że po raz kolejny wystawię wioski na odcinkach.
Ja muszę sobie gdzieś zapisać to wszystko, co zrobiłem na tym odcinku.
Dobra, co tam było pierwsze? Przepaliłem dziecko. <laughs> Drugie, e, strzelałem z suszarki. Co tam jeszcze było? O właśnie! Zabiłem villagera banjo. Zrobiłem schody z kupy. I to chyba tyle z moich osiągnięć póki co. A to dopiero połowa odcinka. Nie, nie, ja, ja już nie chcę, proszę, weźcie mnie stąd. Okej, możecie mi nie uwierzyć w to, co teraz zobaczycie. Ale przed wami blok z uryny!
Uryna to inaczej siku. I tak oto na przykład mamy tutaj blok z uryny, albo też y, <laughs> sztabki z sikania, albo też sikowe kryształy, albo też jeszcze lepiej sikowe cegły, super. Ja myślę, że ten blok idealnie będzie komponował się z blokiem kupy i dzięki temu możecie zbudować swój własny dom, nie wychodząc z toalety. Zobaczcie, jak to ładnie do siebie pasuje, no. Filary można zrobić z kupy, dach można zrobić z sików, to może jeszcze szyby z czegoś zrobimy. Ja nie pytam z czego, naprawdę chyba nie chcę wiedzieć. O, może ze szczęśliwych liści, albo szczęśliwego drzewa, albo szczęśliwej sadzonki. Dlaczego to się tak niby nazywa? W czym te liście są bardziej szczęśliwe od tych? W niczym, no to to wygląda tak samo. A to drzewo niby czemu jest szczęśliwsze? Lol, no jakby mnie to nie przekonuje. Dobra, ale zobaczmy sobie sadzonkę. Oto przed wami szczęśliwa sadzonka. Nie no, naprawdę to chyba najbardziej szczęśliwa sadzonka, jaką w życiu widziałem. Widzieliście kiedyś szczęśliwsze sadzonki? Bo ja chyba nie. O! Jakie szczęśliwe drzewo! Dlaczego to jest niby szczęśliwe drzewo? O co chodzi w ogóle?
Ej, no gubię się, dlaczego ono takie jest?
Nie wygląda na szczęśliwe. Tamto wyglądało bardziej szczęśliwie. To jakieś takie sztywne, to się ładnie rusza, giba się w prawo, w lewo, normalnie jakby tańczyło. Hmm, coś jest z nim nie tak. Co się robi z tych szczęśliwych liści? Nie wiem, kapelusz?
Nie no, jeśli to jest prawda, to w sumie racja, to to zgodzę się, to są super szczęśliwe rzeczy. Zawsze marzyłem, żeby mieć taki kapelusz na głowie. W ogóle pasuje to do mnie, co nie? Mógłbym takiego mieć na co dzień. O, jest jeszcze jeden lepszy! Czapka świętego Mikołaja,
Co jest? Wybitna, no po prostu wybitna.
O, jeszcze jedna czapka! Co to jest? Chwilę, co, co jest, co jest, co jest?
Nie, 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 nie widzieliście tego, nic tu się nie działo wcale.
Ajajajajaj. Family friendly sobie poszło, yo! Już dawno z mojego kanału, ho! Zaraz mi zablokują kanał, yo! I skończę już nagrywać, ho, ho! Cześć, jeziorko się... Nie, dobra, nie, nie, wolę tam nie wlatywać do środka. Po tym, jakie bloki wcześniej widziałem, to boję się, że to mogą być siki jakiegoś hipopotama albo gorzej.
O, to, to daje regenerację i osłabienie i w ogóle jakieś...
Nie, nic, nic nie daje, kompletnie nic nie daje. Może lepiej wypiję mleko, o tak. O, a tak jakbyście jeszcze pytali, to z tego dziecka można zrobić zupę. Tak, proszę państwa, zu... Nie, dobra, nie, koniec, no! Nie było tematu, nic nie mówiłem! Powiedzcie mi lepiej, co to jest za blok! Wygląda jak Lucky Block, czy działa tak samo? A, nie, nie działa, to jest po prostu znak zapytania, blok, który pokazuje znak zapytania. No ja tam na waszym miejscu bym se z niego dom zbudował, no.
No zobaczcie, jakie piękne, no tu będzie okno,
tylko że nie mamy żadnych szyb, to udajmy na to, że wezmę sobie na przykład, o, to, to z kupy. Płotki z kupy, dokładnie, tego potrzebuję do życia. Przepraszam, czy są może jakieś drzwi z kupy? Nie ma, tak? Nie, no super, no. Kryształ sików oczywiście, ale jak chcę sobie po prostu wziąć jakieś drzwi z kupy, to nie! Chyba jedyne, co mi pozostało w życiu po zbudowaniu tego domku, to przede wszystkim zastanowienie się nad tym, co ja w ogóle robię. Po co ja to robię? Dlaczego ja to robię? Dlaczego ja wam to pokazuję? O co chodzi? Albo jest jeszcze druga opcja, trochę bardziej pozytywna. Mogę wziąć do ręki bas i zacząć sobie samotnie grać. Jak się nie da tym grać, no? A na banjo się da? Proszę powiedzcie, że tak.
Jak się nie da? No bez sensu! Po co komu banjo, jak się nie da nim grać?
Żałosne, no po prostu żałosne.
Wiecie co? Ja muszę naprawić wszystkie błędy, które zrobiłem w tym odcinku. Czuję się jak najgorszy człowiek. Zacznijmy od samych początków. Zagwarantujmy temu dziecku dobre życie. Witaj, villager, że będziesz wspaniałym ojcem. Proszę bardzo, oto twoje dziecko. Proszę, opiekuj się nim.
No nie chcę go, no nie oddawaj mi, co ty odwalasz? Dobra, może ty byś chciał się, masz tu.
Kupę zamiast robić z niej bloki, to jak każdy porządny obywatel spuszczę do kibla. Żegnaj, kupo, byłeś super, a bloki, które z ciebie zrobiłem, wcale nie śmierdziały, tylko pachniały jak lawenda.
Ile ja tej kupy zrobiłem? Cały stak, że co?
I jeszcze jeden mój ostatni wielki błąd.
Chciałem dać tym villagerom, co ich wysadziłem nowy dom, ale chyba zgubiłem wioskę. O dobra, tu jest! Ajajaj, czy oni w ogóle przeżyli? A, no nie przeżyli, no to luz. Ja cię, ja się tu stresowałem, że oni przeżyli i będę musiał dać im jakiś nowy dom, a wszyscy umarli, gites!
O nie, jeden żyje! Drugi też i trzeci! Jesteście ostatnimi przedstawicielami rodu villagerów!
Zapraszam za mną, nie da się was złapać na... No co ty gadasz, jak się nie da? Dobra, to posłuchaj, stary, umowa jest jedna. Odbuduję wam jeden dom, a wy se wszyscy w nim zamieszkacie, okej? W trójkę. Sorry, no jak ci nie pasuje, to mogę też żadnego nie budować, no zastanów się lepiej! To chcesz czy nie? Uciekłeś, tak? Czyli nie chcesz. No dobra, no ja ci zbuduję, jakbyś chciał, to przyjdź, spoko, żaden problem. Fajną tu okolicę masz, tam masz jakieś dziwne rzeczki z zielonych rzeczy, tutaj masz domek, w ogóle fajnie tutaj ogólnie. Tam jakaś dyskoteka, no ja bym tu bardzo chętnie zamieszkał.
Proszę bardzo, możesz się wprowadzać. A ja jak już naprawiłem już wszystkie moje błędy, mogę z czystym sercem powiedzieć wam,
żebyście zostawili łapkę w górę, wtedy wy również naprawicie swój błąd, jeśli jeszcze nie zostawiliście. Chyba że ją zostawiliście, to spoko.
Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku o piętnastej trzydzieści. Bądźcie koniecznie, zostawcie koniecznie suba i dzwoneczek, żeby was nie ominął.
A ja wam obiecuję już nigdy więcej takich głupich modów. Proszę, serio, to było dla mnie za dużo.
Dobranoc. Wow, a przed sobą macie Właśnie teraz dwa odcinki. Ten po prawej to ostatni odcinek z ultra głupich modów, a ten po lewej to inny losowy odcinek z mojego kanału. Możesz też zerknąć do opisu, tam masz mojego Instagrama, mój sklep z koszulkami oraz mojego TikToka. Wbijaj, obserwuj i dobranoc!